Polska nie może odmówić, drodzy widzowie. Po prostu nie możemy. Trybunał Sprawiedliwości Unii Europejskiej każe nam uznawać jednopłciowe małżeństwa zawarte na przykład w Portugalii, zupełnie omijając nasze reguły i całą naszą debatę publiczną. Jakby tego wszystkiego nie było. Jakby nas nie było. A jutro? Jutro ten sam Trybunał, tą samą metodą może orzec na przykład, że polska energetyka jądrowa jest sprzeczna z unijną ekologią i mamy ją zamknąć. No bo skoro mogli wejść w sferę prawa rodzinnego, w którą podobno nie mieli prawa ingerować, to czemu nie w energetykę czy w zbrojenia na przykład? Ja wiem, wiem, oni przecież nie zmieniają prawa, ale <laughs> nie róbmy z siebie idiotów. Oni stworzyli sobie taki bardzo sprytny podkopik do omijania naszych reguł. I ja wiem, że niektórzy się cieszą, bo jest po ich myśli, ale przecież nie zawsze musi być po ich myśli. Ale jak już mówimy o tej myśli, to kto tam myśli o konsekwencjach? Ważne, że jest na nasze. Choć coś tak czuję, że w Luksemburgu zapomnieli o jednym znaczącym szczególe. Polak nie lubi musieć. Jak Polak musi, to od razu nie chce. I dlatego to nie jest dobra wiadomość. Ani dla spójności Unii, ani dla zwolenników małżeństw jednopłciowych. Bo właśnie zaczyna się zadyma o sprawę, którą polska prawica, jak się wydawało, już przegrała. Ale teraz dostała darmowe paliwo. Szykujcie się więc, bo otwieramy nowy, chociaż troszeczkę stary, rozdział polsko-polskiej wojny o L G B T.
Giga promo Black Week w sklepie S F D. Minus trzydzieści procent All Dane, minus dwadzieścia procent All Nutrition. Zgarnij rabat z kodem zero.
Pracujesz na swoje pieniądze? Teraz pozwól im pracować dla Ciebie w aplikacji inwestycyjnej X T B.
Odblokuj limitowaną kartę Zen na Black Friday, nowy wizerunek i dodatkowe nagrody. Masz czas do pierwszego grudnia.
Partnerem strategicznym kanału Zero jest Kuchnia Wikinga, największy dostawca dań gotowych w całej Polsce. Kolekcja kanału Zero już dostępna. Zamów na zero sklep kropka p l.
I to nie jest wróżenie z fusów. To jest mechanizm niebezpiecznego precedensu. T S U E jako bardzo odległy organ uzurpuje sobie kompetencje, których po prostu nie posiada. Przecież polityka rodzinna, czyli stan cywilny, małżeństwa albo adopcje to są sprawy, których kraje członkowskie nigdy nie przekazały Unii. Nigdy się ich nie zrzekliśmy. Są wyraźnie wymienione jako kompetencje państw narodowych, a mimo to tylnymi drzwiami Bruksela i Luksemburg próbują nam układać rzeczywistość. No bo niby nie będzie można zawierać małżeństw, ale będzie trzeba je uznawać. Dlatego powiem wprost. Burzy się we mnie moja polska buntownicza krew. I nie chodzi tutaj o jakąś prostą złość. Nie chodzi o pary homoseksualne i nie chodzi o małżeństwa. Mam po prostu głębokie poczucie niesprawiedliwości i niezrozumienia dla tego, jak się traktuje naszą suwerenność. Informacja o nowym orzeczeniu T S U E w sprawie transkrypcji aktów małżeństwa to sprawa, która dotyka fundamentów tego, kto decyduje o kształcie naszego życia w Polsce. I nie jesteśmy to my. Są to jacyś dziwni ludzie w czerwonych ubrankach i białych serwetkach, gdzieś tam, hen, daleko za granicą. Ale zanim przejdę do sedna, zatrzymajmy się na chwilę. Czym w ogóle jest ten Trybunał Sprawiedliwości Unii Europejskiej, który tak chętnie mebluje nam rzeczywistość? Chociaż niby nie mebluje, bo oni jedynie dostosowują pewne rzeczy tak, żeby wszystkim pasowało. Zajrzyjmy na stronę Rady Unii Europejskiej. Sędziowie sądu są mianowani za porozumieniem rządów państw członkowskich po konsultacjach z komitetem, którego zadaniem jest opiniowanie kandydatów do wykonywania funkcji. Są wybierani spośród osób o niekwestionowanej niezależności. Kandydaci na sędziego sądu U E muszą móc zajmować wysokie stanowiska sądowe. Sędziowie T S U E. Brzmi dostojnie, prawda? Ale spójrzmy prawdzie w oczy. To jest ciało obce. Z mojej perspektywy zupełnie niedemokratyczne. Niedemokratyczne w tym sensie, że jest całkowicie oderwane od woli wyborców. Tych, którzy żyją w konkretnej przestrzeni i konkretnej rzeczywistości. To po prostu są mianowani przez europejskie elity urzędnicy w togach. Tak naprawdę niesamowicie odlegli od problemów, wartości i wrażliwości przeciętnego Polaka. I ci właśnie ludzie z luksemburskich gabinetów ingerują w coś tak delikatnego jak naturalny polski rytm przemian społecznych. I akurat właśnie teraz, jak partie skrajnie eurosceptyczne zaczynają zdobywać coraz większe poparcie. To jest trochę taka zabawa zapałkami na stacji benzynowej, prawda? A o co poszło dokładnie tym razem? T S U E stwierdził, że Polska nie może odmówić transkrypcji zagranicznego aktu małżeństwa dwóch osób tej samej płci, jeśli chodzi na przykład o prawo do pobytu. A teraz ktoś powie, no dobrze, ale przecież Trybunał nie nakazał Polsce udzielać ślubów homoseksualnych. I to jest właśnie ten absurd. To jest właśnie ta pułapka. Teoretycznie nie nakazał, no bo przecież formalnie nie mógł, ale w praktyce?
W praktyce orzeczenie to akceptuje funkcjonowanie takich małżeństw w Polsce.
Wszystko wskazuje na to, że w takiej sytuacji automatycznie ich status oczywiście uległby zmianie i uzyskaliby automatycznie wszystkie prawa, które mają w Polsce małżonkowie. To znaczy na przykład prawo do wspólnego opodatkowania, prawo do dziedziczenia, inne elementy związane ze świadczeniami socjalnymi, które ma normalnie w Polsce każdy, kto jest małżeństwem, oczywiście heteroseksualnym.
I tu otwiera się autostrada do tak zwanej turystyki ślubnej. Mechanizm będzie banalny i powszechny. Wystarczy na przykład bilet tanich linii lotniczych, weekend w Hiszpanii, Niemczech czy Holandii i wizyta w tamtejszym urzędzie. Cyk! I wracamy jako małżeństwo. I z tym zagranicznym papierem idziemy do polskiego urzędu, kładziemy go na stół i mówimy szachmat! Unia każe wam to uznać. Dochodzi więc do absurdu, gdzie pary pobierają się za granicą tylko po to, by wymusić rejestrację w Polsce, mimo że nasze prawo w ogóle tego nie przewiduje. Mamy konstytucję, mamy swoje ustawy, które są emanacją podejścia Polaków do kwestii obyczajowej. To my tutaj, nad Wisłą, ustalamy zasady, a tymczasem zupełnie poza naszymi decyzjami, poza debatą w Sejmie zostaje nam to narzucone. To jest wpuszczanie rewolucji obyczajowej tylnymi drzwiami. Nie przez debatę, nie przez przekonywanie się nawzajem, ale przez pieczątkę urzędnika Unii Europejskiej. A może ustawa z dyskusją społeczną? A może referendum z kampanią referendalną? Nie, decyzja podjęta. Musicie to zaakceptować. Musicie. I tutaj dochodzę do sedna tego wszystkiego, co mnie w tym wszystkim najbardziej uwiera. Mam problem w tym, że jacyś niewybrani przeze mnie, przez nas ludzie coś tam nam narzucają. Dzisiaj jest to transkrypcja aktów, za chwilę będzie to coś innego. Po prostu metoda faktów dokonanych. A ja bym chciał, i myślę, że wielu z was też, żeby zmiany, zwłaszcza obyczajowe w Polsce, były przeprowadzane przez Polaków z pełnym uszanowaniem demokratycznego procesu. Zasady są proste. Żyjemy we wspólnocie, więc jeżeli uznamy większościowo w demokratycznym głosowaniu u nas albo poprzez wybranych posłów, czy chcemy takich małżeństw, to w porządku. Jestem członkiem tej wspólnoty i szanuję zasady. Jeżeli większość tak zdecyduje, że idziemy w tę stronę, to w moim sumieniu nie będę mógł tego negować na poziomie obywatelskim. Przyjmę to, bo tak działa demokracja. Takie są nasze zasady, o które walczyliśmy. Ale w przeciwnym wypadku Traktuję to, szczerze mówiąc, jako butne narzucanie czegoś z zewnątrz. A nikt z zewnątrz nie ma prawa ani mi, ani wam niczego dyktować. Zwłaszcza w kwestiach światopoglądowych, bo to budzi naturalny opór. Co więcej, uważam, że ta sprawa będzie długofalowo szkodliwa. Właśnie dla tych samych postulatów osób L G B T. Spójrzcie na to chłodnym okiem. Wydaje mi się, że ten społeczny proces akceptacji toczył się swoim rytmem. Powoli. Może, rozumiem to, dla niektórych za wolno. Ale jednak nastawienie w społeczeństwie zmieniało się na ich korzyść. To była swoista ewolucja polskiej obyczajowości. Ewolucja, a nie rewolucja narzucona jakimś wyrokiem. A teraz? Teraz nastąpi odwrót, nowa energia i nowy opór. W środowiskach prawicowych i tożsamościowych od dawna panowała pewnego rodzaju niemoc. Często można było usłyszeć głosy rezygnacji, że realizacja kolejnych postulatów środowisk L G B T to proces, którego nie da się powstrzymać, że to jest właściwie przegrana sprawa i widać to wśród młodych ludzi. Było widać to pewne pogodzenie się z losem. Po badaniach również widać, że Polacy są coraz bliżsi legalizacji związków jednopłciowych. I to był dobry punkt wyjścia dla osób zainteresowanych zmianami. Temat zaczął być akceptowalny. I tutaj w kontrze, moim zdaniem, staje ten wyrok, który, jak już widać, stał się paliwem dla polaryzacji. Ludzie, którzy generalnie machali ręką na tą sprawę, teraz poczują, że ktoś ich do czegoś zmusza. I tutaj zła wiadomość dla entuzjastów orzeczenia. Polaryzacja nigdy nie sprzyja organicznym zmianom. Zamiast dialogu będziemy mieli okopy. Zamiast powolnego procesu adaptacji będzie nowa walka o suwerenność prawną. Dla jednych podyktowana troską o praworządność, dla innych pragnieniem zachowania statusu quo albo zwyczajnego oporu, który mamy wręcz wdrukowany w geny. Może i chciałem, ale jak mi kazałeś, to teraz już nie chcę. Zwłaszcza, że jak wspomniałem, poparcie dla związków jednopłciowych, co prawda jest wysokie, tak dla małżeństw nie przekracza czterdziestu procent. Czyli sztucznie przeskakujemy do rozwiązań nieakceptowalnych przez większość. I to będzie terapia szokowa. Zmiany kulturowe i obyczajowe zachodzą w procesach naturalnych, nie odgórnie narzucanych regulacjach. Dlatego patrząc na ten wyrok, nie widzę triumfu praw człowieka, ale porażkę demokracji i zdrowego rozsądku. Zmiany społeczne muszą dojrzewać wewnątrz narodu, a nie być dekretowane z zagranicy, bo skutek może być dokładnie odwrotny do zamierzonego, a nawet uderzyć w i tak słabnącą pozycję Unii Europejskiej. I tego się obawiam, bo znów w czasach, kiedy naszą dyskusję powinny dominować przede wszystkim kwestie bezpieczeństwa, będziemy drzeć szaty o kwestie światopoglądowe. Tak, To moim zdaniem w obecnej sytuacji jest sprawa drugorzędna. Wczoraj nawet na konferencji sprawę próbował załagodzić premier Donald Tusk.
I no, taka jest Europa. My będziemy oczywiście respektować y, werdykty, wyroki Trybunałów Europejskich także w tej kwestii i powtarzam, one dotyczą tych wszystkich, którzy mieszkają w innych państwach europejskich i kiedy przybędą do Polski, będziemy musieli i będziemy chcieli traktować ich z pełnym respektem, ale też zgodnie z przepisami polskimi. Także pragnę wszystkich uspokoić. My będziemy stali na straży tego, aby pozycja Polski w Europie była silna, a to oznacza także respektowanie trybunałów, ale równocześnie wszędzie tam, gdzie rozstrzygać o sprawach musi państwo narodowe i prawo krajowe, będziemy się trzymać tej zasady.
No dla mnie, powiem szczerze, to taka trochę mowa trawa. Będziemy respektować trybunały, ale będziemy się trzymać naszych zasad. Będziemy szli, ale będziemy stać. No na chwilę obecną, szczerze mówiąc, jakoś mi się to nie skleja. Zwłaszcza że już widać, że są środowiska, które na tej sytuacji będą robić zasięgi. Na przykład Jakub i Dawid na Platformie X już zapowiadają rejestrację swojego małżeństwa zawartego w Portugalii w polskim urzędzie. Pewnie zrobią z tego jakąś akcję medialną. A jak nie oni, to na pewno ktoś inni. Polska musi uznać nasze małżeństwo, triumfują. Oczami wyobraźni już widzę, jak w to wszystko cały na biało wbija Grzegorz Braun, podbijając swoje sondaże do dziesięciu procent. O tym opowiadał w swoim komentarzu Robert Mazurek. Do tego komentarza Was zachęcam. I byłoby to nawet medialnie ciekawe, gdyby nie świadomość, że jesteśmy państwem przyfrontowym. I wszystko wskazuje na to, że historia, ta wagi ciężkiej, dopiero nabiera pędu. I to ona powinna rozgrzewać nasze głowy.
Giga promo Black Week w sklepie S F D. Minus trzydzieści procent All Dane, minus dwadzieścia procent All Nutrition. Zgarnij rabat z kodem zero.
Pracujesz na swoje pieniądze? Teraz pozwól im pracować dla ciebie w aplikacji inwestycyjnej X T B.
Odblokuj limitowaną kartę Zen na Black Friday, nowy wizerunek i dodatkowe nagrody. Masz czas do pierwszego grudnia.
Partnerem strategicznym kanału Zero jest Kuchnia Wikinga, największy dostawca dań gotowych w całej Polsce. Kolekcja kanału Zero już dostępna. Zamów na zero sklep kropka p l.
Kliknij w jeden z polecanych filmów, aby obejrzeć najlepsze produkcje kanału Zero.